Dzień dziewiąty, dwudziestego czwartego listopada. Intencja. W dziewiątym dniu nowenny modlimy się za wszystkich modlących się tą nowenną. O łaskę głębokiego zaufania Bogu.
Błogosławiona Franciszka Siedliska pisała: Bóg sam wystarczy, w nim odpocznij i nie lękaj się. Rozważanie.
Wszystko w życiu błogosławionej Franciszki kończyło się zawierzeniem. W chwili próby i radości mówiła tylko: Bóg sam wystarczy. Powierzmy więc Bogu nasze życie. Niech dobry Bóg będzie początkiem i końcem wszystkiego. Módlmy się wspólnie.
Boże, źródło wszelkiego dobra, dziękujemy Ci za dar życia i powołania błogosławionej Marii od Pana Jezusa, dobrego pasterza.
Ucz nas jej prostoty, zaufania i miłości, byśmy w naszych domach i wspólnotach tworzyli prawdziwy Nazaret. Miejsce pokoju, modlitwy i miłości. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Błogosławiona Mario od Pana Jezusa, dobrego pasterza, módl się za nami.